Jak co roku witamy Was na naszej już tradycji safari u Rudziewiczów. Tutaj gościmy już kilka dobrych lat pod rząd. Jesteśmy od wczoraj, to jest Wasze przywitanie i za chwilę zobaczycie piękną rybą, którą witamy się z Wami z tym filmem. Także będzie się działo. Dzisiaj dojechała jeszcze druga część ekipy. Niesamowity skład jak zawsze. Cała woda dla nas. Obsadzone wszystkie stanowiska. I czas pokazać rybę Rafała. Zapraszamy. Powiedz mi, jak to jest znowu zaczynać sezon tak dużą rybą.
No, to rewelacja. Woda zimna, a rybeczka jest. Godzina czwarta.
Ten pan to jest szczęściarz.
A,
Jest, jest, co?
Pewnie, że tak. Zawsze jak przyjedzie tutaj na safari, yy, po prostu ro robi
zawsze jest rybka.
Niesamowitą robotę.
robotę fantastyczną.
Zaciapka zrobiona fajna bardzo.
Aha.
To co, czas pokazać.
Dopalona, dopalona.
O, Dareczek tam się postarał wczoraj, co?
No. To co, zważymy chyba, zobaczymy co? Ile to.
No, zważmy tą rybę. osiemnaście z trzysta z workiem, siedemnaście.
trzysta.
No to mówię, że siedemnaście.
Kilo trzysta suchy worek, no. Ho, ho!
osiemnaście. O! Brawo!
Jest dobrze.
Jest! A!
To jest teamwork.
Piąteczka.
No i zobaczcie te piękne złoto Rafałowe.
Wow. Super. Zaczęcie sezonu, ja pierdzielę. Nie wiem, co dalej będzie. Siedemnastka jest, to czekam na dwudziechę. Kurde.
Petarda.
No, pierwsza noc.
Mój, mój człowiek.
Darek, zaciapę zrobiłeś super.
Mój człowiek.
Kurde. Mówię, sezonu, zaczęcie sezonu super. Super rybka, byle tak było dalej.
Jak to jest, Dareczku, tak wejść w sezon, tak piękną rybą?
Fantastycznie. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jaka to przyjemność. Taka ryba przegoniła tu wszystkich, bo wszyscy w te żyłki, w tamte żyłki, a ona szła jak chciała.
Może się okazać, że to Darka P B, a wtedy
Czekaj, czekaj, czekaj.
Podniesiesz?
wiadro na głowę.
To daj, ja podniosę, jak chcesz.
No. Dawaj, szwagier. Nie będzie P B.
Na szczęście.
Ale jest... Nie! Nie, nie będzie. Ale jest blisko, trzysta gram.
To ile waży?
Jest osiemnaście, prawie dziewiętnaście, tam jest dwóch gram.
osiemnaście dziewięćset.
Minus kilo trzysta.
osiemnaście dziewięćset?
siedemnaście osiemset.
No.
osiemset.
siedemnaście i pół, tak?
Kilo trzysta trzeba odjąć tak. od, od dziewiętnastu, nie?
No to masz no to... osiemnaście minus trzysta.
Bo tam bez dwóch, bez, tam zero dwa jakieś, tam to czyli dziewiętnaście minus
siedemnaście siedemdziesiąt.
siedemnaście siedemset.
siedemnaście siedemset, trzysta gram.
trzysta gram. Ale Darek, ty.
Ale się fartnęło, bo by był ulany.
No dobra, gościu,
Dobra, ale i tak możesz.
Ale...
ale, ale wiesz, ale tak dla zasady, Rafał, możesz. <laughs>
Dareczku, co? Chociaż po, po stópkach. Y, tak.
Dawaj, dawaj mu, niech ma.
O!
Nie, bo o.
Ach, że jestem polany.
Rafał dobrze polewa na tej zasiadce.
Czekaj.
O, i teraz w całej okazałości.
Dareczek złowił kolejną piękną rybę. Chodźcie. Jak tam łowca? Nie za dobrze?
Haha. Odbijam zeszłoroczną majówkę.
Kilka słów, miejsce, kula.
E, kulka, żurawinka, miejsce tak osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt metrów od brzegu.
I tam gdzieś z dwa, dwa metry około, nie?
Tak. W zeszłym roku popełniłem błąd, bo używałem bardzo dużych kulek. A tym razem posłuchałem łowców i łowię na małe kulki i jest rewelacyjnie.
To co dobre dla ciebie szybko się skończyło, nie?
Zgadza się, no niestety, wszystko co dobre szybko się kończy. Jutro obowiązki, trzeba jechać do pracy. Dla mnie najważniejsze jest, że byłem, spotkaliśmy się w sumie dwa lata, nie widzieliśmy się.
No, po dwóch latach.
No, także miło spędzony czas, mogłoby być cieplej, ale je...
Ale rybkę złowiłeś też ostatniej nocy.
No i amurek pięć kilo. W sumie nie zrobiłem zdjęcia, bo taki troszeczkę był już zmęczony, więc szkoda było szybka reanimacja do wody.
No, po holu od razu go wy wypuściłeś, nie?
No, także ja Pawłowi bardzo dziękuję, oczywiście chłopakom za miłe towarzystwo. Myślę, że w niedługim czasie się znowu spotkamy.
No my będziemy walczyć dalej, damy ci znać po prostu, jak poszło, nie?
No, zgadza się. No po prostu trzeba... Nie mam majówki, to była kwietniówka bardziej, więc y, muszę wracać do pracy, do obowiązków, do żony. Aczkolwiek y, jutro też będzie dobrze. Także miłego oglądania.
Zadowolony jesteś, dzięki, że do nas wpadłeś.
No, super. Pozdrawiam, cześć.
Polewam troszeczkę.
Pewnie.
To amurek to delikatny jest bardzo.
No taki przyjemny, dychę może mieć. Także całkiem fajnie, ryby biorą, majówka na całego. No słuchajcie, w końcu weszły jakieś lepsze ryby. Wczoraj amur, którego widzieliście. Później w nocy energiczne branie z Łukaszem. Udało się szczęśliwie rybkę wyholować. Łukasz zaczął hol. Ja dokończyłem. Piękna dwunasteczka, która jeszcze poleżała parę godzin w worku i chce podzikować, ale zaraz to się uda. Fajny live systemik. Piętnasteczka wafters, pojedynczy także. Klasycznie już, moja ulubiona kulka. Po prostu dobrze położona, w dobrym miejscu robi świetną robotę.
Ostatnia ryba zasiadka, zasiadki. Fantastyczny lustrzeń, lampasik znaczy.
Pięknie. Na sam koniec jeszcze, nie?
No, cztery brania dzisiaj w nocy.
Popadało deszczykiem dzisiaj troszeczkę. Z pierwsza, pierwszy amator zmiany pogody. Live Systemic. O, Fajna rybka naprawdę. Myślę, że dychę ma. Ładny, piękny, zdrowy golec. Miejscówka dosyć daleko, około stu pięćdziesięciu metrów. Piękny odjazd. No i cieszę się. Tylko naplątał mi trochę i mam dwa zestawy do wywiezienia. <laughs> Ostatnie chwile już naszej majówki. Do podsumowania przejdziemy jeszcze na koniec po pakowaniu, ale jeszcze, jak zawsze, ten oto pan
To już tradycja.
przywalił na koniec Robercik jeszcze. On mówi taki kurczę z nocy, może będzie dyszka. Wyjął go, patrzę, Robert, on może mieć piętnaście. Jest piękna ryba, za chwilę ją zobaczycie. I o której branie miałeś?
O trzeciej. Szczęśliwa trójeczka. Jest już tradycją na safari. Jak zwykle duża porcja radości.
I ten trochę później ci wziął, nie?
Tak. Ale też dał dużo radości.
Piękna ryba, stary. Znowu zostaliśmy sami. Znowu zostaliśmy w tym samym miejscu. I znowu jesteśmy zadowoleni.
I znowu nałapaliśmy rybałek.
<clears throat> I znowu na-, nałapaliśmy ładnych ryb. Część naszej ekipy pojechała po dwóch dobach, po trzech, my zostaliśmy cztery doby. Działo się dużo. Filmów z tej wody widzieliście już tyle, że pozwoliłem sobie po raz pięćdziesiąty nie pokazywać, jak mieszamy kulek w wiaderkach. Nie robiliśmy jakichś przebitek i tak dalej. To będzie taki film, w którym po prostu zobaczycie ładne ryby. My postanowiliśmy się wyluzować wszyscy, bo majówka dla nas to jest taki odpoczynek przede wszystkim, prawda?
Dużo pozytywnej energii.
Tak, to jest takie delikatne wejście w sezon, gdzie absolutnie ryby tutaj nie są najważniejsze, tylko świetne towarzystwo
I fotosynteza.
i fotosynteza na foteliku. A pogoda była dobra, trochę zimno, wywiało nas strasznie, gęby czerwone, teraz może tego tak nie widać, ale wiatr dał nam w kość.
Wyjazd zaliczony do udanych.
Naprawdę do udanych. W kilku słowach, jak łowiliśmy wszyscy bardzo drobno, bardzo drobno nęciliśmy kulki typu piętnaście szesnaście milimetrów, dosłownie garść kulek na zestaw. Jakiś pelecik, także naprawdę nic skomplikowanego. Cierpliwie co dobę przewoziliśmy. Praktycznie każdy oprócz Łukasza i Damiana złowił duże ryby. Bo mój brat też był, złowił dwie małe ryby. W ogóle dużo mieliśmy tych małych ryb, które od razu z podbieraka po prostu wypuszczaliśmy do wody. Wy na filmie zobaczycie, zobaczyliście już te największe, których nie brakowało. <laughs> Także no co, o ile zdrowie pozwoli, za rok na pewno majówka także tutaj.
O tej samej porze.
O tej samej porze. Dziękujemy i do zobaczenia. Dzięki.